Druga wersja, w której będziemy mieli lepszą kontrolę nad przeciwnikiem, to obchwyt jednej jego ręki. I teraz ręką obejmuję jak najbliżej pachy, podaję sobie drugą ręką jak najgłębiej jego pałę. Tak? Stąd druga ręka łapie teraz za fałdę kimona. Ściągam i duszę. Jeszcze raz. Raz. Dwa. Trzy. Jeżeli brakuje mi miejsca między barkiem a głową, to mogę przełapać sobie w ten sposób, wysunąć się trochę na bok i teraz odsu- odsunąłem się troszeczkę tułowiem. Mam tutaj więcej miejsca. Łapię sobie, wracam do środka i pracuję. Tutaj powstało miejsce, ponieważ się troszkę odsunąłem. Łapię sobie tu, wracam do centrum i duszę.